Nasza przychodnia powstała z potrzeby i doświadczenia zbieranego przez lata jako przedstawiciel medyczny. Jeżdżąc przez lata jako przedstawiciel medyczny i odwiedzając setki, tysiące przychodni oraz szpitali, rozmawiając z lekarzami i pacjentami, widziałam potrzeby i konieczność poprawy dostępności specjalistów na Mazurach oraz konieczność poprawy jakości usług medycznych i obsługi pacjenta. Wielokrotnie słyszałam, czekając w kolejce, jak pacjenci narzekali na podejście lekarza do pacjenta i traktowanie nie w pełni profesjonalnie. Z drugiej strony, będąc dietetykiem z kilkuletnią praktyką, widziałam, jak wielkie znaczenie w leczeniu wielu chorób ma prawidłowy sposób odżywiania. Te wszystkie spostrzeżenia zainspirowały mnie do założenia takiej przychodni, gdzie będą przyjmować najlepsi specjaliści, nastawieni na efekty i komfort pacjenta, jednocześnie konsultując dany przypadek w razie potrzeby interdyscyplinarnie w całym zespole przychodni, co powoduje holistyczne podejście do do postawienia diagnozy i leczenia. Baza naszych specjalistów ciągle się rozwija. Staramy się bardzo mocno wsłuchiwać w głosy pacjentów i dostosowywać naszą ofertę do potrzeb zgłaszanych przez pacjentów. Na życzenie pacjentów niedawno wprowadziliśmy punkt pobrań, a niebawem wprowadzimy kolejne usprawnienia i dodatkowe usługi. Dlatego warto nas obserwować na Facebooku, gdzie będziemy informować o wszystkich nowościach. Jeśli mają Państwo potrzebę konsultacji u jakiegoś specjalisty, prosimy o takie zgłoszenia wszystkimi dostępnymi kanałami, a w miarę możliwości postaramy się pomóc. Zapraszamy do odwiedzenia naszej przychodni.